Nie no, na pewno spodziewaliśmy się dużo więcej. Jak i my, tak i kibice, wiadomo, oczekiwaliśmy czegoś innego, innego obrotu sprawy. Jednak Widzew postawił wysoko poprzeczkę, szybko strzelili bramkę, a wiadomo, że kto strzela bramkę, to już później mecz im się układa łatwiej. My też mieliśmy swoje sytuacje. Nie wykorzystaliśmy, na pewno żal w środku zostanie.
No właśnie, co według Ciebie było źle w tej pierwszej połowie? Mogłeś bardziej dokładnie oglądać to, co się dzieje na boisku, bo byłeś na ławce rezerwowych.
No w sumie oglądanie z ławki, tyle co mogę powiedzieć, no to wiadomo, szkoda, że straciliśmy tą bramkę. Praktycznie Widzew miał jedną sytuację, strzelił dwie bramki i już tym sobie ułożył mecz. Wiadomo, w drugiej połowie jakby to 1-0 było do przerwy, to może by później jakoś by to się zmieniło, a 0-2 to już ciężko jest to zrobić, chociaż mieliśmy sytuację.
W tej 70. minucie, jak czerwoną kartkę dostał Bieniuk, jeszcze taka nadzieja się tliła.
Była nadzieja, ogromna nadzieja, wierzyłem jeszcze, że właśnie to jest ten moment, w którym strzelimy bramkę. No, ci co byli, to pamiętają, jak to było z Widzewem na rozpoczęcie rundy wiosennej, że 2-2 dowieźliśmy, wiadomo, ten remis byłby dużo lepszy, bo wiadomo, bo już i tak chyba rekord, wiadomo, punktów pobiliśmy, Korony w Ekstraklasie też jest jakiś tam rekord, no ale kurczę, naprawdę szkoda, że nie ma tych pucharów, bardzo żałuję.
No niestety, tak się stało. Znaczy, biorąc pod uwagę cały sezon, no to wydaje mi się, że i tak wypadliśmy całkiem nieźle, bo wiadomo, że przed sezonem byliśmy skazywani na porażkę, więc wydaje mi się, że jest to całkiem, całkiem udana pierwsza i druga runda. A co do dzisiejszego meczu, no to wiedzieliśmy, że przed spotkaniem szanse na puchary były, bardzo tego chcieliśmy. Wychodziliśmy na mecz z takim założeniem, żeby zdobyć 3 punkty. No niestety dzisiaj się nie udało, Widzew nas wypunktował, bardzo, bardzo szkoda tego. No ale cóż, jeszcze jedziemy na Legię i walczymy o najwyższe miejsce w historii, czyli czwarte.
Takie przypadkowe troszeczkę bramki, bo Widzew w zasadzie nic nie atakował, poszły takie dwie kontry i zrobiło się 2-0.
Tak jak mówię, no wypunktował nas, chcieliśmy prowadzić grę, wyszliśmy z założeniem, żeby szybko strzelić bramkę. Bardzo, bardzo chcieliśmy. No niestety tak jest w piłce, że drużyna, która jest słabsza, czasami mecze wygrywa. A wydaje mi się, że dzisiaj byliśmy zespołem lepszym, no ale niestety przegraliśmy.
Dwa razy wygrałem po 2-0, no. Cieszę się z tego, że wygraliśmy dzisiaj, bo chcieliśmy zmazać plamę przede wszystkim z tego meczu z Lechią, gdzie u siebie nie walczyliśmy, przegraliśmy mecz. I tutaj właśnie chcieliśmy się zrehabilitować i te punkty tutaj ugrać.
Trudny teren, bo to Korona walczyła o puchary, wy już mieliście pewne utrzymanie, też nie walczyliście już w zasadzie o nic, a jednak wywieźliście z tych punktów.
Znaczy ja powiem tak, że nie to, że graliśmy o nic, graliśmy o swoje, nie wiem, nazwisko, Zaangażowanie, to właśnie nam trener powiedział przed meczem, żebyśmy to pokazali na boisku, żeby się po prostu sprzedać i myślę, że to zrobiliśmy.
Korona dzisiaj była trudnym przeciwnikiem.
Na pewno, ja mówię, ja uczulałem tutaj chłopaków, że na pewno Korona będzie grała bardzo zacięty pojedynek, będzie grała na dużym zaangażowaniu i my musieliśmy tym samym się Koronie przeciwstawić i to nam się udało i wygraliśmy 2-0.
A trudno ci się grało tak pojedynki z Pawłem Golańskim. Dobrze się znacie, a
Na pewno z Pawłem się dobrze znamy, ale też wiem, jakie są jego dobre strony, on też wie, jakie są moje dobre strony. Myślę, że wyszło na remis może między nami.